Siema, z tej strony Wojtek Łozowski.
Looking machen das Verbabiszka.
Podbijaj zawsze do Wojciecha jak trzeba. Ja wiem, że jestem wysoki, taki zajebisty. No, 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 jeszcze się pochwal bardziej, no.
And then I came around and stopped right here.
Ja miałem, słuchajcie, yy, takie przeżycie z helikopterem, że lecieliśmy z kolegami i mieliśmy taki przypadek, że w połowie drogi e, mieliśmy małe awaryjne lądowanie. Ty i te twoje bajeczki cudowne. Jakie bajeczki?
Słuchajcie, yy, no co, yy, mamy postój na polu.
<laughs> Mamy post na polu.
Helikopter nam...
Wylądowaliśmy na Wypizdowie, gdzieś na wsi.
<laughs> Zepsuł nam się helikopter na środku polu, gdzieś na Mazurach jesteś.
No i...
Round and around and around.
Idę siku, bo nie wyrobię. O fuck!
Ten mikrofon tak, wiecie jak wygląda. Co?
Co tu się kurwa dzieje?
That's flashes. It's fantastic.
Ja popedałuję, ty wygodnie siądź. Wigry, wigry, wigry. Wigry, wigry, wigry. Wigry, wigry, wigry.
Chodźcie, tańczymy czat.
Breath is like whoa.
Walczymy!
Brawo, brawo, brawo dla chłopaka.
Aha. Pytanie jest proste. Czy są jakieś bad bitches z moim, na moim czacie? Pytam się. Dziewczęta jesteście? Ogonem macham, jak widzicie. Galileo, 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 Galileo.
Witam w kolejnym odcinku programu
Galileo!
Kalmetę! Kalmetę!
Keep on fighting! Hold on! Never give up! Never give up! Never die! You got those people around you! You got nature around you! You got animals! You got everything! You got Mighty Wozz as well! God damn it! So you better fucking smile and love the world and your life.
Aha!
Bro, who told Young Thug to do this? <laughs> Wait till you see the. <laughs> No, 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 no. <laughs> Ah, look at the top of his head. <laughs>
Almetę. No a jak? No co no, no to wesołych świąt, mordeczki, ja. La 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 la.